Of Warsaw.
Niech Bóg będzie wywyższony, warszawiacy.
My name is Felix Wanyoto.
Mam na imię Felix Wanyoto.
I love Poland.
Kocham Polskę.
And above all else, I am a Christian, a born-again Christian.
Ale ponad wszystko inne jestem chrześcijaninem.
I'm here with a message to you.
Jestem nowonarodzonym chrześcijaninem i mam dla was wiadomość.
I know people of Warsaw love Jesus,
Wiem, że warszawiacy kochają Jezusa.
but I want to ask you a question. Are you born again?
Ale mam pytanie do was. Czy narodziliście się na nowo?
Jesus himself asked that question.
Sam Jezus zadał to pytanie.
Are you born again? He asked somebody.
Czy jesteś narodzony na nowo?
And he said,
Zapytał kogoś, a ten mu odpowiedział.
except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Jeśli człowiek się nie narodzi na nowo, nie zobaczy i nie ujrzy Królestwa Bożego.
Ask your neighbor, are you born again?
Zapytaj sąsiada obok, czy jesteś narodzony na nowo?
And tell your neighbor, except you be born again, you cannot see the kingdom of God.
I powiedz swojemu sąsiadowi, jeżeli nie narodzisz się na nowo, nie ujrzysz Królestwa Bożego.
Those are not my own words.
To nie są moje własne słowa.
Those are Christ Jesus' words.
To są słowa Chrystusa Jezusa.
The very one who died for our sins two thousand years ago.
Tego, który umarł za twoje grzechy, za twoją niegodziwość.
He went to the cross for you and me.
Poszedł na krzyż za mnie i za ciebie.
He says he did come to condemn you and me.
Powiedział, nie przyszedł, aby potępić mnie czy ciebie,
He came that you may have life everlasting.
ale przyszedł, abyś miał życie wieczne.
He came to reconcile you and me to God.
Przyszedł, aby pojednać mnie i ciebie z Bogiem.
Sometimes we may say we know Christ. Sometimes we may say
Czasem możemy powiedzieć, że znamy Boga.
we know God. Yes, I know God.
Tak, znam Boga.
But that question alone, are you really born of the Spirit of God?
Ale to pytanie, czy naprawdę jesteś narodzony z ducha?
Have you gotten a rebirth in your life? Have you got a rebirth? Are you born again?
Czy jesteś na nowo narodzony?
Uh-huh. So, the love of God is this,
Miłość Boga to,
that when we were sinners,
kiedy byliście jeszcze grzesznikami,
Christ went to the cross for us
Jezus Chrystus poszedł na krzyż za nas,
to pay the penalty of, of sin,
aby zapłacić za grzech,
which is death.
Za grzech, karę za grzech, jaką jest śmierć.
Because we had sinned, and the wages of sin being death,
Dlatego, że zgrzeszyliśmy. A karą za grzech jest śmierć.
he had to die for our sins.
On musiał umrzeć za każdą naszą niegodziwość.
Because of the great love, everlasting love he has for us.
Z powodu tej wiecznej miłości, tej wielkiej miłości, którą On ma dla nas.
In the book of, I think, First Peter,
W pierwszej księdze, przepraszam, w liście pierwszego, przepraszam Państwa, w pierwszym liście Piotra jest napisane,
okay, it, it, it talks about God not wanting us to die in our sins.
że Bóg nie chce, abyśmy poumierali w swoich własnych grzechach.
He's so patient with us all that he wants us all to come back to him.
On chce, on, on, jesteśmy tak cenni dla Niego wszyscy, że On chce, abyśmy wszyscy się z Nim pojednali, powrócili do Niego.
He wants us all to be reconciled to him.
On chce, abyśmy my wszyscy byli z Nim pojednani.
He's not going to throw words of uh, hate at you.
On nie podniesie ręki na ciebie.
He's not going to condemn you that you went and drank alcohol.
On ciebie nie potępi za to, że napiłeś się.
He's not going to say you did bad, you went in a such a, a dungeon, a sinful dungeon.
On nie powie, że uczyniłeś coś złego, poszedłeś w kierunku takiej przepaści grzesznej.
He's simply saying, come to me.
On po prostu mówi, przyjdź do mnie.
You don't have to, you don't have to struggle to come to God.
Nie musisz się zmagać, aby do Niego przyjść.
Because it's by the grace of God that we are saved.
Dlatego, że dzięki Jego miłosierdziu, Jego mocy możemy do Niego przyjść.
Salvation is by the grace.
Zbawienie jest z łaski,
Least man can boast
aby nikt nie mógł się pysznić i wywyższać.
and say, I saved myself.
Ja siebie zbawiłem, ja siebie uratowałem.
That's why it is by grace.
Dlatego to ma miejsce przez Jego miłosierdzie, moc i łaskę.
What is the grace of God?
Czym jest łaska Boga?
Undeserved favor.
Jest niezasłużoną przychylnością.
Everybody here, including me,
Każdy obecny na tym miejscu, łącznie ze mną,
nobody deserved such great love of Christ.
nie zasługuje na tak wielką miłość Chrystusa.
We did so many wrong things out there.
Zrobiliśmy tak wiele niegodziwych rzeczy
We hid so many secrets, dark secrets.
i ukrywamy tak wiele sekretów,
And yet here we are standing here,
ale nadal żyjemy i stoimy tutaj.
not to do anything but to preach the gospel and tell people that you too can be delivered.
Nie uczynić nic więcej, ale głosić prawdę i powiedzieć, że możecie, drodzy Państwo, być uratowani.
Because the blood of Jesus has washed away each and every sin.
Dlatego, że krew Jezusa usunęła każdy grzech.
What do you need to do?
Co musicie uczynić?
You need to place your faith in Christ Jesus.
Musicie swoją wiarę,
Place,
swoją wiarę musicie po, oprzeć na Jezusie Chrystusie.
and Christ will save you.
I tylko i wyłącznie na Nim, a On was uratuje, zbawi.
Actually, all your sins have been forgiven.
Każdy grzech, każdy was grzech już jest wybaczony.
All God is waiting for is one thing from you.
Na wszystko, co Bóg czeka, to jedna rzecz od ciebie.
You coming back to Him and say, I am sorry.
Abyś ty powrócił do Niego i powiedział, wybacz mi.
And once you say that,
I kiedy to zrobisz,
with all your heart,
z całego swojego serca,
turn away from all wickedness.
odwracając się od wszystkich niegodziwości,
Ask Him to give you His Holy Spirit.
prosząc Go, aby dał Tobie swojego Świętego Ducha.
The Bible says He's the one who gives us that, that wisdom
W Biblii jest, w Biblii jest napisane, że to On daje nam mądrość,
to know what to do as new Christians.
aby wiedzieć, co robić jako nowonarodzony chrześcijanin.
Don't mind about anything else. Just look at one thing. Come to Christ.
Nie martw się o nic więcej. Patrz tylko, weź pod uwagę tylko tę jedną rzecz. Wróć do Chrystusa.
Surrender your heart to Him today.
Przyjdź do Niego i poddaj swoje serce Jemu dzisiaj.
And He will touch you.
A On cię dotknie.
Did you know that Christ Jesus also heals?
Czy, drodzy Państwo, wiecie, że Jezus Chrystus również uzdrawia?
The Bible, the Bible says by His stripes we are healed.
W Biblii jest napisane, że dzięki Jego ranom jesteśmy uzdrowieni.
I don't know who is sick here,
Nie wiem, kto z Państwa jest na tym miejscu chory,
but Christ can heal you today.
ale Jezus Chrystus może Ciebie uzdrowić dzisiaj.
He will not only give you salvation, healing too is available for you.
Nie tylko da Tobie zbawienie, ale również Ciebie uzdrowi.
I'm here to assure you
Jestem tutaj, aby Cię zapewnić,
that salvation in Christ is real.
że zbawienie w Chrystusie jest prawdziwe.
Think about somebody who has hurt, who you've hurt.
Pomyśl o kimś.
Somebody you've, you've uh, maybe you've done something wrong to them,
Pomyśl o kimś, kogo zraniłeś, kogoś, komu uczyniłeś krzywdę.
and this person says it's okay.
I ta osoba mówi do ciebie, nie martw się, wybaczam ci.
I, I forgive you.
Wybaczam cię, ci.
How do you feel?
Jak się poczujesz?
How would you feel?
Jak byś się poczuł?
You would feel guilty.
Poczułbyś się, dalej byś się czuł winnym.
I too felt guilty when Christ came to my life at first.
Ja również czułem się winnym, kiedy Jezus Chrystus pojawił się w moim życiu po raz pierwszy.
Somebody preached to me, said, Christ loves you no matter what you've done.
Ktoś mówił do mnie, Chrystus ciebie kocha bez względu na to, co uczyniłeś.
I was hesitant. I said, how can somebody love me that way if I've done all those wicked things?
Zastanowiłem się, jak ktoś mógłby mnie kochać, jeśli uczyniłem te wszystkie okropne rzeczy.
He told me that. He said, that is the reason he went for you at the cross.
To jest właśnie powód, dla którego Chrystus poszedł dla ciebie na krzyż.
If you have heard me speak these simple words,
Jeśli usłyszałeś mnie mówiącego teraz te proste słowa, gdziekolwiek jesteś,
wherever you are, if you can, you can come right here,
jeśli mógłbyś, możesz podejść bliżej,
not being ashamed of anyone.
nie wstydząc się przed kimkolwiek.
You are simply surrendering yourself to Christ.
Po prostu poddajesz się Jezusowi Chrystusowi.
Okay, if you won't come here, wherever you are, just say these words,
Jeśli nie chcesz tutaj podejść, gdziekolwiek w tym momencie stoisz, powiedz te proste słowa.
and Christ will come in your life.
A Jezus Chrystus weźmie twoje życie w swoje ręce.
Say, Lord Jesus,
Proszę, powtórz. Panie Jezu,
I understand that you came to this world because of me.
rozumiem, że przyszedłeś na ten świat z mojego powodu.
Lord, I admit, I, I confess that I'm a sinner.
Panie, wyznaję, że jestem grzesznikiem.
I have not been that kind of person you wanted me to be.
Nie byłem osobą, jaką chciałbyś, żebym był.
But today I break and I bow down to you.
Ale dzisiaj Tobie się ukłonię.
Lord, save me.
Panie, uratuj mnie.
Forgive me of all my sins.
Wybacz mi każdą niegodziwość.
Give me a new heart,
Daj mi swoje, daj mi nowe serce.
a heart fully surrendered to you.
Serce w pełni poddane Tobie.
Reconcile me back to God.
Pojednaj mnie z powrotem ze sobą, z Bogiem.
Give, give me your Holy Spirit to guide me.
Daj mi swojego Ducha Świętego, aby mnie prowadził.
In Jesus' mighty name.
W potężnym imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
If you prayed that prayer,
Jeśli wypowiedziałeś tę modlitwę,
we are still here. We are still here.
my wciąż jesteśmy tutaj.
You can come to any of us.
Możesz podejść do kogokolwiek z nas.
There are so many pastors around, brethren around.
Są tu obecni pastorzy i inni bracia.
We will give you a Bible.
Damy ci Biblię.
God bless you.
Niech cię Bóg błogosławi.